Hej, witam serdecznie, dzień dobry, Resil się kłania i widać, jak widzicie, wracamy do szachów z Resilem. Otóż widzicie, dzisiaj postanowiłem wam przeanalizować chyba jedną albo dwie partie, właściwie dwie, bo jedna jest bardzo <clears throat> krótka i przez to też chciałem wam pokazać, co mogło w partii nastąpić dalej, co komputer przewiduje i co ja też się z nim zgodziłem. Więc tak, ja grałem jako czarne, Serb grał jako białe, nie? <clears throat> Zobaczcie, jakie błędy popełnił, co dobrze było, co nie należy robić. A więc tak, nastąpiło najpierw E4, potem E5. Standardowe otwarcie, takie podobne już do włoskiej, skoczek F3, skoczek C6, to jest tym bardziej pod partię włoską, skoczek C4, tego goniec C4, nie? To jest już naprawdę typowe otwarcie włoskie, bo u mnie następuje, ej, stój, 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 stój. U mnie następuje skoczek F6, nie? Otwarcie takie królewskie, nie? Jak najbardziej akceptowalne. Potem skoczek G5 to jest raczej niezbyt spotykane, bo tutaj co prawda skoczek uderza razem z gońcem, ale jednocześnie odsłania bardzo wrażliwy punkt oraz co gorsza, ja mogę teraz spokojnie sobie tutaj atakować. On mi nic nie zrobi. Ja zaatakowałem. On zbił, <clears throat> nie głupio zakładając, że mógłby coś uzyskać. Komputer tutaj mówi o niedokładności. Ja się z nim nie zgadzam. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ja atakuję, jeśli ja zaatakowałem tutaj, to zwróćcie uwagę, że on teraz jak zbije, to ja odbijam hetmanem i mam jednocześnie uderzenie na to pole, więc które jest atakowane przez skoczka, tak? Więc nie ma problemu, żebym miał z tym jakiś kłopot. Skoczek drugi broni pionka, więc jest nawet dobrze. Co prawda komputer tutaj dobrze zaznacza, że mógłbym tutaj technicznie działać, ale no po co? Jak dla mnie. Genialny ruch według komputera. Według mnie trochę zbędny, bo ja wystarczy, że zbijam. Hetman. Według komputera wspaniały ruch. Ja tam zawsze jestem zdania, że nie jest to ani wspaniałe, ani jakieś wybitne, nie?
Ja tylko wam powiem, że u mnie zakończyło się to wygraną. On nie wiem czemu postanowił tutaj atakować. Tutaj jest błąd ewidentny. Ja mu wytoczyłem takim tego, dzięki temu, że tutaj wieża stoi, to po prostu te pionki się nawzajem tego bronią i jeszcze się atakują. A przez to, że skoczek stoi tutaj, tak jak mówiłem wielokrotnie, teraz pionek jest broniony, nie jest w żaden sposób zagrożony. Nastąpiło zbicie, coś co mnie kompletnie zaszokowało, no bo przecież tutaj jest aż widoczne, że skoczek broni. No i powiem wam tylko tyle, że no logicznym jest, że ja zbijam, nie? Pionek jedzie tu. Dlaczego ten skoczek stoi tak martwo, nie? Nasuwa się pytanie. Więc ja zbiłem dzięki temu gońca. I teraz patrzcie. Jeśli ten król nie zrobi szybko roszady, to on będzie miał spore kłopoty. Nastąpiła roszada, wreszcie. Ja ruszyłem tutaj. I w tym momencie poddał się mi biały. Co mogło nastąpić, gdybym pojechał inaczej? Po tym ruchu mogło nastąpić tak. Zbicie. Zbicie tutaj. Pójście na G3 z zamiarem atakowania tego pola właśnie. Mogłem zbić w tym momencie. On mógł odejść. Ja zbijam skoczkiem. On zbija gońcem. Ja odchodzę królem. I mamy dobrą prostą na atak na gońcem tutaj. No i wystarczyłoby mi znaleźć na białym polu hetmana, żeby to wygrać. No więc jest bardzo... Jak widzicie, partia była przez niego no, solidnie przejeżdżana cały raz po raz, ale to nie jest jedyna partia. Jak widzicie, już wiecie, że będziemy też omawiali moją porażkę, bo ja nie tylko wygrywam. Więc tak, teraz omówimy sobie drugą partię. Jest to partia z Finlandczykiem. On z kolei jego partia potrwała trochę dłużej, ale popełnił nie mniejsze, powiedzmy, błędy, chociaż na pewno nie były one aż tak poważne, aczkolwiek no nie były też jakieś rażące. Ale dlaczego i co się stało, dlaczego się poddał, to zaraz wam powiem. Nastąpiło E4, F6. To jest niecodzienne jak dla mnie otwarcie.
Ponieważ mieliśmy wielokrotność takich partii, nie? I nie zawsze skoczek wysuwany do przodu daje wam jakieś rezultaty widoczne. Ja poza tym mogę to obronić. Jest C3, tutaj D5. To jest o tyle dobre, że tutaj macie tak, atak to, a to broni tego i to broni tego. A on jednocześnie atakuje tutaj. Więc to jest o tyle dobre, że po prostu atak następuje. No ale ja się bronię D3 i tyle w temacie. G4. Tutaj następuje dość dobry ruch gońcem, który atakuje mi hetmana i sprawia, że muszę czymś się bronić. Ja się wybrałem akurat bronieniem się gońcem na E2, ale to dlatego, że po prostu nie chce mi się marnować skoczków, a ja jednocześnie na atak mogę odpowiedzieć kontratakiem, nie? D7. Nie do końca rozumiem, ale rozumiem też, chciał bronić gońca, bo rozumiecie, kiedy ja atakuję, to on atakuje mnie tu, a jak ja pojadę tu, to on zbija mnie na tym samym polu. No to ja zbijam tu, trochę go prowokuję. On zbija mnie skoczkiem, ja zbijam gońcem. Hetman odchodzi. Bardzo dobre posunięcie, nie warto poświęcać hetmana za gońca, bo jak widzicie, jest tutaj jeszcze jedna sprawa. Ten hetman też broni. Ja myślę, że on chciał iść z zamiarem tutaj ataku, by jak ten goniec odejdzie, po prostu tutaj uderzyć, pociągnąć wszystkie pionki lub co lepsza, mógł nie tyle pociągnąć te pionki, co tutaj pójść. Wtedy, bo więc to wyobraźmy sobie, że ten goniec na przykład wybędzie sobie, no nie wiem, gdzieś tutaj. Spróbuję, będzie atakował, nie? Czy to tu, czy to tu, to nieważne. No i tu atakuje wtedy hetman. Wieża co prawda jest dalej broniona, ale już ma spore kłopoty. Ale więc to jak nie nastąpiło. E na D5. Próbuję go wywabić, wiem, że go stracę z tego pionka, ale nieważne. Hetman bije na D5. No okej. Ja uderzam tu gońcem na F3. Jak widzicie, jest to bardzo podobna sytuacja jak wtedy. On mnie atakuje, szachuje mnie jakoś, się tym za bardzo nie przejmuje. Hetman na E2.
Według mnie bardzo dobry ruch, bo atakuje hetmana, a jednocześnie jestem broniony przez skoczka i gońca, więc nie mam problemu, że ten hetman mógłby mnie jakoś poruszyć. Hetman odszedł, poszedł na pole F5. Tu nie muszę się przejmować tym skrzydłem, bo jest dobrze zabezpieczony. A to skrzydło z kolei broni król i hetman, więc nie ma też problemu. Ja zbijam na B7, mam otwartą linię do tej wieży, mogę łatwo się skosić. Skoczek na D7, próbuje on jeszcze coś zrobić, ale no niestety A8 i koniec tej wieży. Ten skoczek próbuje tutaj atakować, już widzicie, on próbuje uderzać jakoś w te kierunki, żeby później ewentualnie uderzyć też tutaj, nie? No ale wiadomo, jak to mówią, nie dla psa kiełbasa. Goniec na E3, atakuje powoli, nie? Skoczek odszedł na E6, jest to dobre rozwiązanie, bo nie warto tracić figury, kiedy tracicie już tempo gry, nie? Jak widzicie, ja miałem 8-10, ja miałem 9-3, on miał 8-10, a ja miałem 9 punktów przewagi. D4, jak najbardziej rozumieć mój ruch, ja postanowiłem cisnąć go dalej. Jak już atakujecie, to atakujcie jak najwięcej. On tutaj próbuje na C5, proponuje mi wymianę, żebym pionki wymienił. Ja oczywiście odmówiłem, bo to mi się nie opłaca. To opłaca mi się pójście na B5, zabezpieczam jednocześnie znów to skrzydło, dzięki temu ta wymiana zacznie mi się jakoś opłacać, nie? A jednocześnie blokuje królowi możliwość manewru. D8, więc ja zbijam tego, a idę na B8. Dlaczego nie zbiłem? Dlatego, że nie chce mi się na razie tego zrobić. Ten pionek jest dobry tam, gdzie stoi. Król D7, więc atakuję dalej. Zbijam na A7, robię sobie tempo. D6, król. Tutaj w tym momencie zbija pionek. Teraz nagle się opłacać zaczęło mi. O, widzicie? Tu jest bardzo duża niedokładność. Tutaj. Właśnie ten ruch. Bo widzicie, gdyby tutaj on zbił hetmanem albo skoczkiem, to w tym momencie wyszłoby mu to lepiej. Bo gdyby zbił tutaj skoczkiem, następuje zbicie i odbicie na przykład tym hetmanem, nie? Ja zbijam wtedy, ja wtedy bym musiał, albo musiałbym to zbić, nie?
Albo bym musiał odejść i po prostu musiałbym już ostro się gimnastykować, co z tym zrobić, nie? Ale no poszło tutaj, więc jest tak. No cóż. Nastąpiło hetman na B8. W ten sposób odciąłem mu linię całą, nie tylko połowę. No i teraz on se poszedł, jak widzicie, jest to sytuacja prawie że pod związanie, ale nie przyjmuję związania, dlatego że ja nie chcę po prostu na razie go robić, nie? Hetman dalej próbuje mnie atakować, ale wystarczy pójść pionkiem do przodu, by już było po sprawie. Jednocześnie też atakować zaczął tą linię, więc nie mogę pójść dalej, pocisnąć pionka. Poszedł on tutaj, więc jest to w miarę dobry ruch, bo otwiera sobie też furtkę do ewentualnych ucieczek. Bo jak widzicie, król może wtedy uciec tu lub tu. No tutaj nie może, sorki, bo tutaj jest tego, ale na przykład tutaj. Jest postęp. Ale co się stało? Nastąpiło goniec D4. I nagle jest jeden, jedyny ruch, na który ten król może zrobić, bo to nagle się odcięło. Pole. Cała ta linia jest odcięta. Więc no niestety. Ale nastąpiło też zbicie. To jest według mnie słabe posunięcie właśnie z racji tego pionka, bo wystarczy, że zrobię sobie roszadę długą i już mamy po ptokach. Ale nie chciałem go tak podlać, więc C7, tym bardziej, że skoczek odszedł z tego pola, nie? To pole było dobre, bo on atakował tutaj. Ale no niestety odchodząc, zbijając to, kusząc się na to, no to po prostu facet nie do końca to przemyślał. Skoczek na C2, szach. No dobra, Resil, coś ty narobił. F6. No i hetman. Czy ja się obawiam? Nie. Zasłoniłem hetmanowi drogę. Zagrodziłem go. Hetman na C4, nie chcę wymian. Koleżka. Odsunąłem wieżę. Dzięki temu mamy lepsze ten. Zbił go skoczek, zbił go pionek. Jak widzicie, skoczek, ale wieża została odsłonięta, ale skoczek jej broni, więc nie jest źle. G8, no chłop nie zauważył i nastąpiło zbicie i w tym momencie biały się poddał. Była to bardzo mądra decyzja, czarny się poddał, bo widzicie, moja przewaga stała się ogromna. Ten pion prawdopodobnie by zaraz został zmieniony w hetmana i bym się no w ogóle nie musiał już w ogóle nim przejmować, nie? W tym wypadku bardzo duża pokusa zakończyła się kompletnym fiaskiem, które sprawiło, że no Facet przegrał, nie? 20 punktów przewagi, jak najbardziej dobra pozycja do następnego ataku. Najprawdopodobniej w następnym ruchu by musiał jakoś się gimnastykować, na przykład coś tutaj, nie wiem, musiałby posunąć sytuację do przodu, nie wiem, wyjść jakoś tym królem gdzieś tam w hen daleko, no może nie aż tak daleko, ale tak na przykład tu musiałby chodzić. W tym momencie pionek idzie tu, zmienia się w hetmana, on musi zbijać, ja odbijam, znów go atakuję przez to, on musi odejść coraz dalej, nie wiem, na przykład tutaj, ja w tym momencie podchodzę przez, inaczej, ja tutaj podchodzę przez, on mógł też tutaj, nie tyle tu mógł iść, inaczej, czekajcie, nie musiał tutaj iść w ogóle, tylko mógł iść tu i tu, wtedy nie. Ja podchodzę wtedy wieżą, on wtedy prawdopodobnie odejdzie jakoś tam wyżej, nie? Ten hetman wtedy uderza tutaj, albo tutaj właściwie byłoby najlepiej. Inaczej, bo więc jak widzicie, to pole jest kluczowe. Nie jest ono w żaden sposób źle zrobione, nie? Jest to później, że to pole tutaj idzie, no to on znów jest szachowany, a nawet chyba matowany. Nie, on tutaj jeszcze może iść. Nie, on tutaj może przyjść i tak naprawdę jak gdybym wtedy poszedł, no trochę jest manewrowania, ale rozumiecie, o co mi chodzi. No chłop miał marne szanse na to, żeby w ogóle się wybronić z tego, nie mówiąc już o tym, żeby mógł cokolwiek innego zdziałać, więc najrozsądniejszą metodą było się poddać, ponieważ no, jak wiecie, nigdy nie preferuję metody na poddanie się, ponieważ ta metoda jest jak dla mnie bardzo zbędna, ale no w tym wypadku dla białego, dla białego była wygrana, aż to było zbyt widoczne, a dla czarnego była widoczna katastrofa. Czas zresztą grał na jego niekorzyść, więc ja bym szybko dał mata. No i tak by się to skończyło, widzowie. Cóż, mam nadzieję, że te dwie krótkie analizy Wam się spodobały. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, wpadajcie też do mojego oficjalnego kanału. Hej, hej.